Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dzisiaj dla Was zestaw serii LEGO Castle Wóz konny. Zestaw pochodzi z roku 1990. Posiada on 110 elementów. Jego ceny katalogowej nie udało mi się znaleźć, ale udało mi się go zdobyć za 150 zł. Mamy tutaj dwa konie, jednego czarnego, jednego białego, z czego na jednym możemy tylko posadzić figurkę. Mamy tutaj karocę więzienną. Z tyłu jest miecz oraz łuk. Mamy tutaj w ogóle miejsce na podwieszenie broni oraz tu okienko, gdzie możemy nasz więzień sobie oglądać, co się gdzie jedzie. Kraty się otwierają, możemy sobie wyjąć naszą minifigurkę. No i tutaj miejsce wygląda w taki oto sposób. Nie za duża przestrzeń. I na górze mamy taką białą chorągiewkę. No i również od strony rycerza, który kieruje teraz tym powozem, jest kolejne okienko. Tutaj możemy sobie obracać oraz iść w górę i w dół z tego konika. I tutaj konie działają tak samo. Głowa im się rusza do góry i na dół, ale nie mogą stanąć tak na tylnych łapach. A te starsze, te już nowsze konie tak już potrafiły. No i też czarny. Zamiast takiej czarnego takiego oka ma taką biały okrąg wokół oka. Po bokach tutaj może podwiesić na przykład tą lancę naszego rycerza z chorągiewką i przykładowo mu dać ten mieczyk, co tutaj mamy z tyłu tej karocy więziennej.
W zestawie są trzy figurki. Taki rycerz z takim hełmem. Niczym się nie różni od tego, co mieliśmy w zamku lwa. No i on ma tutaj właśnie ten bat. No i możemy mu dać na przykład broń podwieszoną tutaj, o którą są też przyczepione te kraty. No i też jest tutaj rycerz z maską. I tak w ogóle tutaj ten rycerz nie ma żadnych nadruków z tyłu. No i tutaj jest taki rycerz z hełmem, który możemy sobie tworzyć. I na tym hełmie ma taki ciekawy pióropusz. Na tarczy jest symbol lwa. Ma też taki mieczek. No i pod zbroją wygląda on w taki oto sposób. I mamy też tutaj Robin Hooda. No i on ma tutaj łuk oraz strzały. No i fajnie tutaj wygląda, czapeczka ciekawie też. No i również dostaje on czerwone piórko w tym zestawie. No i nie przeszkadza u niego to, że nie ma żadnych nadruków z tyłu. Podsumowując, zestaw jest fajny i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!